Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym się Wam pochwalić. Żona mi zrobiła bardzo fajną niespodziankę i zabrała mnie do kina. I właśnie przed chwilą wyszliśmy z procederu. <laughs> Dla niekumatych tylko powiem, że to jest film o historii życia i twórczości Tomasza Hady. Jak Ci się podobał film?
Fajny.
<laughs> Coś więcej powiesz?
Fajny.
Dobra.
Jestem dalej w szoku.
<laughs> Ale w szoku, że?
Że fajny. Fajnie to jest wszystko pokazane.
Dobra, moja żona trochę się krępuje i powiedziała, że w ogóle nie chce, żebym ją nagrywał, ale w końcu się zgodziła, nie miała innego wyjścia.
Zostałam zmuszona.
<laughs> Została zmuszona. Co ja mogę powiedzieć o filmie? No, film był naprawdę fajny. W pewnych momentach był bardzo, nawet bym powiedział, śmieszny. <laughs> Scena z żółwiem. No nieważne, nie będę tutaj spoilerował. Resztę myślę, że Wam opowiem w dalszej części filmu, gdy już po prostu dojdziemy do domu i tam nagram w jakichś normalnych warunkach niż w warunkach samochodowych. Widzimy się za chwilę. Teraz tak na chłodno mogę Wam powiedzieć o filmie Proceder. Tylko wcześniej jeszcze chciałbym dodać, że nie słuchałem muzyki Tomasza Hady. Nie znałem go aż na tyle dobrze. Ten film, że tak powiem, dużo teraz wniósł. Znaczy, no, słuchałem, wiedziałem o Tomku Hadzie coś, nie coś. <laughs> Częściej się przewijał, że tak powiem, gdzieś tam w innych utworach, które słuchałem, na przykład w utworach Pei, czy też w połączeniu z innymi wykonawcami. Jego samego jakoś tak ominąłem. Ciężko mi jest powiedzieć, dlaczego to tak się stało, ale wracając do samego filmu, film jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Dlaczego? Dlatego, że twórca nie skupił się na samej twórczości artysty, na nagrywaniu muzyki przez artystę, wydawaniu płyt, czy także koncertach. Skupił się także tutaj bardziej na jego życiu codziennym, co bardzo nam, że tak powiem, tutaj pokazało życie takiego, można by powiedzieć, buntownika, który gdzieś tam szukał rodziny i dążył do tego, żeby mieć swoją rodzinę. I tutaj myślę, że tyle o filmie. Nie chcę też wam za dużo spoilerować. Myślę, że każdy powinien iść na film Proceder. Film jest naprawdę bardzo fajnie przedstawiony i nie jest to film tylko dla miłośników rapu, miłośników hip-hopu. Jest to, myślę, film tak naprawdę dla każdego. A jeżeli chodzi właśnie o taki miły gest, który uczyniła dzisiaj moja żona, czyli zrobiła mi taką niespodziankę, myślę, że takie gesty są bardzo fajne przede wszystkim, a też przede wszystkim są bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że nie celebrujemy wtedy jakiegoś święta, nie robimy czegoś, bo jest jakaś okazja, tylko robimy coś od siebie dla kogoś. O taki miły, po prostu czysty gest. Myślę, że takim miłym, czystym gestem jest też przytrzymanie komuś drzwi, przepuszczenie kogoś. Dość często, że tak powiem, takie przepuszczenie może być kogoś na skrzyżowaniu, co niektórzy kierowcy, no wiem, że robią to niechętnie, tak. I myślę, że możemy opierać takie swoje życie właśnie na takich miłych gestach, na wyciąganiu ręki do drugiej osoby i budować taką relację, tak? I teraz pewnie ktoś tu powie, że a przecież ja tak robię, nie? A wiemy dobrze, no ale wiemy też, że te osoby są nieświadome, że robią coś źle, czyli tam obgadają kogoś w kącie. I tutaj też od razu chciałbym zaznaczyć, bo spotkałem się z wieloma komentarzami takimi, że ja neguję wychodzenie do kina, a sam chodzę do kina. Nie neguję wychodzenia do kina. Chodziło mi to, bo to jest wyciągnięte z mojego chyba drugiego filmu, chodziło mi o to, że jeżeli ktoś się umawia na pierwszą, drugą randkę i idzie do kina, to te osoby się nie poznają, bo nie porozmawiają ze sobą, a rozmowa jest ważna, dzięki której można się bliżej poznać. Jeżeli idziemy na pierwszej, drugiej randce do kina, to idziemy na 2, 2,5 godziny, siedzimy w ciemnej sali, gdzie nie możemy ze sobą porozmawiać, potem idziemy coś jeszcze zjeść i się rozchodzimy, albo rozchodzimy się od razu do kina, rozchodzimy się od razu do domu, więc po kinie, że tak powiem, tutaj no, nie jesteśmy w stanie nawiązać tej relacji. Jeżeli jesteśmy ze sobą już dłużej, czy jesteśmy nawet po ślubie, to takie wyjście do kina jest bardzo fajne, jest to taka jakby po prostu <laughs> randka, czy jakieś takie właśnie milsze przeżycie, coś, jakaś odskocznia wyjścia nawet z domu. To tak, tutaj też mówię, ja nie neguję wyjścia do kina i bardzo proszę już mi więcej o tym nie wspominać, bo tak nie jest. A co do takich właśnie niemiłych komentarzy, to też spotkałem się ostatnio, gdzie dwie osoby rozmawiały i jedna osoba zapytała się drugiej, czy ta oglądała już mój film, na to ta odpowiedziała, że nie. Na to osoba pytająca powiedziała, a co, szkoda ci czasu. I teraz tak, powiem Wam tak szczerze, ja wolę 10 osób, które obejrzą film, wyciągną z tego konkretny wniosek, zrozumią coś, niż setkę baranów, które gdzieś tam przyklasną, a w kącie zaczną mnie obgadywać, bo jeżeli ktoś coś ma do mnie, to ja się nie boję krytyki. Krytyka jest dla mnie motorem napędowym, też nie muszę się ze wszystkim zgodzić, tak? Nie wszystko mi się musi podobać, co ktoś tam mówi, tak? Możemy sobie wyjaśnić jakieś kwestie, ale nie lubię, jeżeli ktoś coś mówi w kącie, a do mnie mówi, że jest inaczej, tak? Bo wcześniej czy później takie rzeczy wychodzą na jaw. Wolę, tak jak wcześniej wspomniałem, 10 takich osób, które odbiorą to dobrze, wyciągną z tego wnioski, nawet jeżeli to skrytykują, tak? A wolę takiego świadomego widza, świadomego odbiorcę niż takiego barana, który po prostu tego nie zrozumie. Czy to chodzi o film, czy to chodzi o to, co piszę na fanpage'u.
Więc tutaj myślę, że jeżeli ktoś chce, że tak powiem, coś mi powiedzieć, skomentować, ok, spoko, może to zrobić szczerze, face to face. Ja mówię, ja się o nic nie obrażę, mogę się najwyżej z czymś nie zgodzić, ewentualnie możemy podyskutować, tak? Ja też lubię, jeżeli ktoś mi coś powie, że jest coś nie tak, że można by było to poprawić, czy można by było to zrobić inaczej, bo wtedy ja sobie to na chłodno przemyślę i wyciągnę z tego wnioski. I takim na przykład rozwiązaniem ostatniego czasu był zakup statywu, bo było powiedziane, że te filmy no nie do końca są dobrze nagrywane, że ja siedzę i też mój wizerunek no, nie do końca jest dobrze odbierany, za co bardzo dziękuję, tak? Zakupiłem statyw, statyw nie był drogi, kosztował 40 zł z hakiem, więc nie był to jakiś kosmiczny wydatek, a już było mi po prostu łatwiej umocować na nim kamerę i po prostu łatwiej mi jest nagrywać. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz gorąco polecam film Proceder i zachęcam oczywiście do chodzenia do kina, tak? I nie tylko do kina, do teatru, do muzeum, tak, na różne takie wydarzenia kulturalne. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmu i do usłyszenia. Cześć.